Kiedyś nagrałem film o najlepszych scenach w historii anime, ale skupiłem się wówczas głównie na walkach, krzykach i wiecie, tym całym takim epickim, bojowym nastawieniu. Ale nie każda scena, która łamie serce, musi krzyczeć. Czasem nie ma nie ma nie ma drastycznej muzyki, a jednak siedzisz, patrzysz i czujesz, że coś w tobie się rozpadło. Na przykład w Usagi Drop był taki moment, w którym Rin po raz pierwszy mówi, że się czegoś boi, a Daikichi uświadamia sobie, że nie wystarczy być obecnym, trzeba dorosnąć dla niej. To nie jest dramat, to cichy, codzienny moment, który trafniej niż tysiąc słów pokazuje wagę odpowiedzialności. Znowu muszę powiedzieć o March Comes in Like Lion i o scenie, w której Rei po raz pierwszy mówi, że nie jest sam. Po wszystkim, co przeszedł, to jedno zdanie wypowiedziane szeptem łamie cię bardziej niż niejedna śmierć w shonenie. Dawno nie wspominałem o Oregairu, a tam było takie spotkanie Hachimana z Yukino i Yui, kiedy mówi w końcu dziewczynom, czego pragnie. Nie związku, nie przyjaźni, tylko prawdy, która nie jest wygodna. I tej jednej rzeczy, której nigdy nie miał. Ten monolog jest brutalny emocjonalnie i przez to zostaje z tobą na zawsze. No i nasze afterstory. I ta jedna rozmowa między ojcem a synem, która pokazuje, ile można dać komuś i nigdy nie usłyszeć dziękuję. Jeśli jesteś starszy niż 20 lat, bądź też nie, to nie jest jak scena, tylko raczej jak lustro.